Czy słyszeliście już o obrzydliwej ideologii piecy? Bo pewien gość postanowił zdemolować stoisko promujące wymianę swojego pieca. Jak coś, to to jest najprawdopodobniej z wody, bo byłem przed chwilą na deszczu, bo zdawałem egzamin na prawo jazdy. Otóż we Wrocławiu jest kampania Wrocław bez smogu i jednym z ich etapów jest zachęcenie ludzi do tego, żeby wymienili swój piec. Więc przed kościołem y, świętego Michała Archanioła y, właśnie we Wrocławiu stało stoisko, za którym siedział facet zachęcający do tego, żeby swój piec wymienić. Można było do niego podejść, porozmawiać o tym, co powinno się zrobić, żeby być trochę bardziej ekologicznym i mniej smogu produkować. Aż w pewnym momencie do stoiska podszedł jakiś facet, kopnął je, przewracając całe to rusztowanie, no nie wiem jak się nazywa, no obudowę tego stoiska, które przewróciło się na gościa, który właśnie za nim siedział i na jego komputer. Facet powiedział tylko, to nawet tutaj pod kościołem stoicie i poszedł. I możecie się zastanawiać, co jest kontrowersyjnego w zmianie pieca. Już wam mówię, główny napis na tym stoisku głosił zmień piec. A jak tak trochę średnio czytacie i tak, nie wiem, mało was może obchodzić, co kopiecie, no to wszyscy się chyba zgodzimy, że warto kopnąć coś, bo może akurat nie byłoby to napisane zmień piec, tylko zmień płeć, jak najprawdopodobniej przeczytał gość. Uważał, że to jest zachęta do zostania trans. W ogóle co to znaczy zachęta do <laughs> zostania... Ło, ciekawe by było takie stoisko, w którym ludzie by namawiali innych do tego, żeby zmienili swoją płeć. Facet, który siedział za tym stoiskiem, opowiadał, że tego samego dnia wcześniej podszedł do niego bardzo agresywny facet, yy, który też był bardzo nieprzyjemny, aż do momentu, kiedy on mu powiedział, a może by pan tak trochę uważniej przeczytał. I wtedy gość się roześmiał i poszedł. Fantastycznie. Trochę potrafię sobie wyobrazić, że jeśli człowiek czyta tylko jakieś media i tylko w nich jest zanurzony, to widząc tra- transparent, który może mówić zmień płeć, to nie czyta go jakoś dokładniej, nie zaskakuje go to, tylko uważa, o, czyli tak daleko już zabrnęli, że teraz wszystkich chcą nas przekabacić, chcą, żeby każdy z nas <laughs> zmienił płeć. Siema, przepraszam tylko, że tak przeszkadzam, wiem, że to niekulturalne, ale dzięki Letyshops możecie uzyskać fajne zwroty za zakupy, które i tak robicie w internecie. Letyshops za prowizję od reklamowania sklepów, które są na ich platformie, pobiera opłatę i dużą część z tej kasy, którą zabiera od tych sklepów, przekazuje wam, jeśli tylko zrobicie zakupy przy pomocy ich wtyczki. I po zrobieniu zakupów na takich stronach jak na przykład Booking, Allegro, R T V A G D czy AliExpress, a także masie innych sklepów, tylko za to, że korzystacie z ich wtyczki, dostaniecie faktyczną gotówkę, nie jakieś bony czy jakieś zniżki, dostaniecie gotówkę z powrotem na wasze konto. W niektórych sklepach ten cashback, czyli właśnie zwrot gotówki, co jakiś czas dostaje mnożnik nawet razy pięć albo razy dziesięć, więc wtedy faktycznie dosyć dużo gotówki możecie dostać z powrotem. Całość jest bardzo prosta, wystarczy wam wtyczka zainstalowana w waszej przeglądarce i założone konto i o niczym więcej nie musicie myśleć, bo wtyczka sama wam będzie przypominać, jeśli akurat będziecie na stronie, na której może ona wam się przydać, bo właśnie otrzymacie zwrot części pieniędzy z zakupów robionych przez ten sklep internetowy czy przez tę stronę. Wymóg zmiany płci. Czy możemy to zatwierdzić? Czy możemy rozpocząć ogólnorządowy...
no, ogólnonarodową taką akcję od rządu, żeby zachęcającą każdego do tego, żeby zmienił płeć. Tak powinno wyglądać państwo. Oprócz tego w dzisiejszych newsach koniec kariery Andrzeja Dudy. Nie żartuję, to nie jest bait. Znaczy, może trochę. A także trochę o Białorusi. Jak zawsze, nie mamy czasu. Zaczynajmy. Zacznijmy sobie od newsa, który już trochę ma, ale jest myślę dosyć ciekawy, ponieważ na Białorusi cały czas trwają strajki i zbuntowała się też telewizja rządowa. I w momencie, kiedy mieli wyemitować poranny program, wcześniej spotkali się w ogóle z przedstawicielami władz i powiedzieli, że zostaną, pierwsi zbuntowali się operatorzy, za nimi poszli dziennikarze, powiedzieli, że zostaną i będą emitować, jeśli wolno im będzie pokazywać strajki. Oczywiście odmówiono im tego, więc poranny program wyglądał w ten sposób, że pokazywali puste studio, po którym nagle wystąpiła chwila przerwy, nic się nie pokazywało na ekranie, a potem zaczęli puszczać jakieś archiwalne programy rosyjskie. Sytuacja tam jest cały czas bardzo dramatyczna i bardzo niepewna. Nie wiadomo, co zrobi która ze stron. Która ze stron się pierwsza ugnie. Widzimy coraz więcej takich właśnie fajnych, solidarnych zachowań, bo przed siedzibą właśnie państwowej telewizji zebrało się bardzo dużo ludzi, którzy zaczęli im bić brawo. Zresztą o takich solidarnych zachowaniach, jeśli chodzi właśnie o te protesty, wspominałem też w ostatnim HopNews, więc tam was odsyłam, bo jest naprawdę tego bardzo dużo i bardzo fajnie się to czyta, czy też słucha w waszym przypadku, jeśli obejrzycie mój film. Jeśli w ogóle nie wiecie, o co chodzi z Białorusią, to tylko tak pokrótce przypomnę, że Łukaszenka, który jest uznawany za ostatniego dyktatora w Europie, znów w ostatnich wyborach ogłosił, że dostał osiemdziesiąt procent głosów, co jest takie prawdopodobnie mało trochę zgodne z prawdą. Następny news. Pamiętacie, jak też w ostatnim odcinku HopNews mówiłem o libacji na skwerku? Zupełnie to było przypadkowe, tak akurat mi się przypomniało i okazało się, że w ostatnim czasie, to znaczy parę dni po tym, jak o tym, jak wypuściłem tamten odcinek, mijała dziesiąta rocznica od wypuszczenia tego artykułu. Pozwolę go sobie jeszcze raz przeczytać, przeczytam wam cały artykuł, mam nadzieję, że was nie zanudzę, jeśli go nie znacie, ale przeczytam cały, warto dla kontekstu. Wrocław, libacja na skwerku. Policjanci dostali dzisiaj zgłoszenie, że na skwerku w jednym... Ej, czuję, że jestem jeszcze cały czas zestresowany tym egzaminem i że to dzisiejszy HopNews jest takie rozedrgane i nerwowe. Policjanci dostali dzisiaj zgłoszenie, że na skwerku w jednym z wrocławskich parków grupka mężczyzn pije alkohol. To jest koniec lidu, teraz y, treść y, tego normalnego artykułu. Gdy funkcjonariusze przyjechali na miejsce, okazało się, że nikogo tam nie ma. To jest koniec, oczywiście artykuł stał się memem i po dziesięciu latach zostało wytłumaczone, skąd on się wziął, że w momencie, w którym został napisany, Gazeta Wrocławska miała taki wymóg dla osób piszących y, na jej łamach, żeby produkować cztery informacje na godzinę, ale podobno czasem, jak nie trudno się domyślić, czasem się tak zdarzało, że we Wrocławiu nie działy się cztery rzeczy w ciągu jednej godziny, więc y, pani zadzwoniła na policję z pytaniem, czy coś może się ciekawego zdarzyło. Policja powiedziała, że nie, zupełnie nic się nie dzieje, ale jak pani podrążyła ich dalej, to właśnie policja jej opowiedziała o tym, że przyjechali Bo myśleli, że ktoś pije alkohol, nie było tam nikogo i na tym się kończy ten news, więc pani, ponieważ przełożony podobno nie uznawał tego, że nic się nie dzieje, trzeba było napisać, nie, nie przyjmował żadnych y, usprawiedliwień, pani nie mając co zrobić, napisała w końcu ten artykuł. A okazało się, że artykuł, nawet nie wiem, czy to określić jako artykuł, no ale ten, ten wpis, ten post zaczął bić rekordy popularności, no bo trochę śmieszne. Następny news. Szumowski do dymisji, to pewnie już wiecie, kto, kto był zainteresowany, ten wie. O Jakimowiczu powiem innym razem, ale za to y, jeszcze zanim powiemy o Dudzie, to powiemy sobie chwilunię o Brazylii. Ponieważ w Brazylii, jak możecie kojarzyć, ten prezydent y, robi bardzo dziwne rzeczy, jeśli chodzi o pandemię, y, a także nie tylko o pandemię, tylko dookoła jest, dookoła dużo różnych dziwnych rzeczy robi, między innymi w kółko wycina puszczę i nie chce przyjąć pieniędzy za to, żeby nie wycinał tej puszczy, nie chce wnosić maseczki, nie chce wprowadzać żadnych ograniczeń. Generalnie jest straszny przypał, ale największy przypał mają rdzenni mieszkańcy Brazylii, którzy, ponieważ bardzo długo byli odgrodzeni od reszty świata, to ich system odpornościowy jest bardzo, na bardzo niskim poziomie. To znaczy, jeśli zachorują na jakąś chorobę, która dla nas jest niegroźna, to dla nich bardzo często kończy się śmiertelnie. Więc chyba łatwo sobie wyobrazić, że w tym momencie, kiedy jest pandemia, a u nich dostęp do jakiegoś szpitala to no nie ma. To dla nich sytuacja jest katastrofalna i podobno śmiertelność tam jest bardzo wysoka. Pan prezydent Brazylii powiedział, że nie będzie tym im pomagał, że nie wyśle tam, nie wiem, nie zacznie budować jakichś szpitali takich na szybko, ani jakichś polowych, nie będzie tam wysyłał lekarzy. Generalnie są pozostawieni właściwie sami sobie, więc jedyną szansą dla nich byli Lekarze Bez Granic, czyli taka organizacja, która właśnie tym się zajmuje, że jeśli ktoś gdzieś nie ma pomocy, to ci lekarze, niezależnie od tego, z jakiego kraju są te osoby, jadą tam i im pomagają. I była to ich jedyna szansa i wiecie co? Prezydent Brazylii ich też wygonił. Wygonił Lekarzy Bez Granic, powiedział, że nie mogą przebywać na terytorium Brazylii, nie mogą leczyć ludzi i no fajny gość, fajny gość. Dlaczego Duda kończy karierę? W tym miejscu nie ma żadnego baita. Andrzej Duda kończy karierę na TikToku.
Kochani, dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy to wezwanie do pozostania w domu w tym trudnym czasie, zostań w domu, traktują i potraktowali poważnie.
Jedna z osób z najbliższego otoczenia Dudy, tak tu jest opisane, powiedziała: TikToka wymyślił jeden ze sztabowców, gdy rozluźniły się jego związki ze sztabem, rozluźniły się też związki prezydenta z TikTokiem. Poza tym po nieszczęśliwym nagraniu Dudy rapującego o ostrym cieniu mgły pojawiła się moda na hejtowanie prezydenta przez młodych ludzi. Uznaliśmy, że ten kanał adresowany do młodzieży nie jest nam potrzebny. Choć nie oznacza to, że pomysł z TikTokiem był z gruntu zły. Pojawił się w czasie rosnącej popularności Szymona Hołowni w internecie, dla której szukaliśmy przeciwwagi. Jest to prawdopodobnie związane też z tym, że no też polecam, odsyłam, dzisiaj dużo odsyłam do moich jakichś poprzednich filmów, ale odsyłam do mojego filmu o tym, co się dzieje z TikTokiem, ponieważ prawdopodobnie nie jest to do końca bezpieczna aplikacja i też możliwe, że tutaj jakaś, jakiś wpływ mają nasze relacje z Amerykanami, którzy chcą zbanować TikToka, a jak wiemy, my ostatnio z Amerykanami żyjemy bardzo dobrze. Pan Trump i pan Duda tam ze sobą gadają, ziomkują się, więc mogło to być też tym spowodowane między innymi. W Korei Północnej jest bardzo duży problem z głodem. Dzisiaj mamy strasznie poważny odcinek, w ogóle żadnych newsów internetowych, tylko wszystkie takie ze świata, ale mam nadzieję, że od czasu do czasu takie odcinki też wam przypadną do gustu. I żeby rozwiązać jakoś ten problem głodu, posiadacze psów w Korei Północnej będą musieli je oddać na mięso. Podobno Kim Jong-un miał powiedzieć, że posiadanie psów to wstrętny trend propagowany przez burżujską ideologię, a także źródło podaje, że władze zidentyfikowały już gospodarstwa posiadające psy i zmuszają je do oddania pupili lub zabierają je siłą. Tylko wysoko postawieni urzędnicy i bogaci obywatele są posiadaczami psów, co przyczyniło się do wycelowanej w ich stronę niechęci. Dla naszej kultury jest to przerażająca myśl. Z drugiej strony pojawiło się też dużo takich całkiem trafnych komentarzy, że świnie przecież są na, poziom- na podobnym poziomie inteligencji co psy, są to też bardzo czyste zwierzęta, jeśli tylko żyją w jakichś przyzwoitych warunkach. Inteligencją podobno dorównują kilkuletniemu dziecku, a mimo tego nie mamy problemu z ich zjadaniem, a z, ze zjadaniem psów y, już mamy, bo nie wiem, bo bardziej nam się podobają wizualnie, ale w niektórych kulturach też przecież się zupełnie nie je świni i się to uznaje za coś strasznego. Jest tutaj jednak dosyć znacząca różnica, że jeśli u nas ktoś chce hodować świnkę i chce się z nią zaprzyjaźnić, żeby była jego najlepszym przy... Czy ja cały czas miałem przestery w mikrofonie? Nawet mnie tak nie straszcie. I chce ją po prostu hodować dlatego, żeby była obok niego, no to nikt mu tego nie zabroni, nikt mu nigdy tej świnki nie odbierze i nie powie, ona musi być na mięso, bo państwo jej potrzebuje i musimy ją uśpić. Czy też w sumie u nas chyba nie usypia się świnek, tylko świnie się zabija, a psy się usypia. Na samym końcu jeszcze raz przypominam o linkach do Letyshops, które podaję w opisie. Naprawdę warto sprawdzić, a dla mnie to też jest bardzo fajna rzecz dla rozwoju tego kanału, jeśli faktycznie sprawdzacie oferty sponsorów i rzeczywiście one wam coś dają, to znaczy nie tylko puste kliki, tylko faktycznie się zainteresujecie i no znowu nie chcę mówić, że sprawdźcie, czy to coś dla was, bo to jest dla każdego. Mój Instagram hop kropka yt, tam wrzucam newsy na stories, łapix, subix, dzwonix oraz komentix i ja jestem Hop, wasz najbardziej obiektywny